Ja się zakochałem w tym miejscu. Bardzo rzadko to słyszycie na tym kanale, ponieważ bardzo krytycznie, bardzo, ale to bardzo krytycznie podchodzę do krajów, do inwestycji. Natomiast zostały już ostatnie dwie wille w tak cudownym miejscu i uwaga, są to nieco mniejsze wille, ale cena będzie bardzo interesująca. Będzie to 350 tysięcy dolarów. Zobaczcie, jaki macie dzisiaj przelicznik dolara, jest bardzo korzystny, więc ta cena, thank you, jest naprawdę bardzo fajna i myślę, że w takim miejscu, w tych pieniądzach i perspektywicznie International Airport, który jest w czasie budowy. To zapewni wzrost set procent najazdu turystów, więc już tą wyspą zaczynają interesować się choćby polskie biura podróży, takie jak lecęnawakacje.pl. Słuchajcie, 350 tysięcy dolarów, ostatnie dwie wille dostępne i na ten moment to wszystko. A to w momencie, gdy jeszcze nie ma lotniska International na tej wyspie, w momencie, gdy jeszcze nie huczy wszędzie w internecie Kambodża, wyspa Koh Rong. Zostawiam Was samych z tą myślą i zapraszam do kontaktu oraz do darmowych konsultacji ze mną.